Bawić. Idźcie tam na, na ten. Daj mu wstać. No ślizgiem, major, ślizgiem. A po coś tu przy... O Jezu, no przepraszam, nie wiedziałam, że mam nogi rozstawić, głupolku. Nie wiedziałam, że ty idziesz się ratować. Leć do Jagulki, leć do Jagulki, majoreczek. Leć do Jagulki, nie ze mną się baw, tylko z Jagulką. Ej, ślizgiem znowu, ślizgiem. Jagula, zostaw ty ten tarczaczek w świętym spokoju. A pan ci chyba porozkładał trochę tartaczka, bo coś mało tych patyczków tutaj. Chyba ci pan pozabierał, nie? Twojego tartaczka. Patyczków to tu było na, na znoszone ze dwadzieścia parę sztuk przez zimę. Jagula tak znosiła na środek ogródka i przychodziła sobie godzinkę wieczorem pogryźć. Bo jej globalnie cały czas gorąco jest w porównaniu do reszty towarzystwa. Majorek, mieliście hasać, a nie patyczki obgryzać. Bandziorski. Bandziorski. <laughs> Ty głupcze. Ty głupcze mały. Major. No i gdzie mi uciekł? Gdzie mi uciekł? No tak się nie da filmować przecież, wariacie. No nie da się tak filmować. No. Idź tam przejrzyj, co mają te bażanty wysypane. Zeżarłeś już im kukurydzę? Zeżarłeś im kukurydzę? Pewnie żarłeś, nie? Znając ciebie i mamusię. Wstawaj, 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 szybko wstawaj, szybko wstawaj, szybko wstawaj. Bandziorek. Dziandzior, bandzior, dziandzior, bandzior. Król stepu. No i nie wiadomo, kto przez kogo to wydeptane, czy przez was, czy przez bażanty. Nie żryj by, aha, to patyczek. Bandziorek. Nic ciekawego nie robicie. Goniliście się jak poszalali, a teraz żeście przestali, jak przyniosłam aparat. Majorek, nie żryj byle czego. Bandzior.
Majorek. Idzie na kukurydzę.